Trenerze, zdobyliśmy Grunwald stałymi fragmentami gry. Czy trener zgodzi się z tą opinią?
No tak, tylko że stałe fragmenty gry to jest część meczu i też po to trenujemy, żeby to przynosiło jakiś efekt. No w tym meczu przyniosło, we wcześniejszych nie, ale bardzo się cieszę, bo jednak to, co się robi, w jakiś tam sposób przynosi efekt, no to jest bardzo pocieszające.
Mhm. Odnośnie samego meczu, odnośnie samej gry. Podejrzewam, że trener do końca zadowolony nie będzie, bo jednak Polonia mimo gdzieś tam okazji tej bramki z akcji nie zdobyła. Co więcej, zdarzały się w defensywie błędy, które mogły się dla nas bardzo źle, bardzo źle zakończyć.
To nie były błędy w defensywie, to były błędy poprzez naszą niefrasobliwość przy wyprowadzeniu piłki, gdzie jest czysta sytuacja, a my poprzez chęć prawdopodobnie utrzymania piłki staramy się grać do tyłu, no co w tym wypadku mogło się dla nas skończyć bardzo źle, bo dwie sytuacje, jakie stworzyło sobie Grunwald, to były po naszych podaniach po prostu, poza linią obrony i napastnik, który się wraca spokojnie marszem, dostaje piłkę praktycznie na czystą pozycję i tylko albo niefrasobliwość, albo determinacja jednego z naszych obrońców spowodowała to, że nie ma bramki. I druga sytuacja dokładnie ta sama. Nic się nie dzieje, mamy piłkę, nagle podajemy przeciwnikowi, który stwarza sobie sytuację sam na sam. To były dwie sytuacje, które gdzieś tam bardzo niepokoją, ale myślę, że dzisiaj przy tej odprawie, którą żeśmy mieli, to wyjaśniliśmy sobie to w 100%.
Mhm. Trenerze, przed nami mecz z pierwszym z outsiderów tej ligi. Ozimek zajmuje przedostatnie miejsce. Z pozoru mecz łatwy, ale zazwyczaj jak wiemy jak to bywa, chociażby na przykładzie BKS-u, takie mecze potrafią być najtrudniejsze.
Tak, przede wszystkim faza psychiczna tu będzie odgrywała dużą rolę. Drugą rzeczą to są kontuzje i kartki, które nas w ostatnim czasie tak dopadły. Kontuzje mechanicznie notabene. To nie napawa optymizmem, bo przed nami naprawdę dość duża ilość meczów i wykartkowanie i brak zawodników, którzy wypadli nam poprzez kontuzję, no, troszkę nam krzyżuje plany. No niemniej jednak jedziemy do drużyny, która no, w tym sezonie, ogólnie w całym sezonie, no, niezbyt dużo punktów zrobiła. Pamiętam mecz tutaj u siebie, już żeśmy analizowali tutaj w sztabie szkoleniowym i rzeczywiście to nie był łatwy mecz, nawet w tym czasie, jak oni tutaj grali u nas praktycznie otwartą piłkę. Mecz się skończył bodajże 2-0 i naprawdę w bardzo ciężkim bólach żeśmy ten mecz wygrali, aczkolwiek prowadziliśmy grę, ale Mimo wszystko to był bardzo ciężki mecz. Z relacji, jaką gdzieś żeśmy dostali, również ten Ozimek się prezentuje bardzo dobrze na tle Górnika Zabrze. Prezentował się wręcz znakomicie. Tutaj trener gdzieś nam przedstawił taką sytuację odnośnie tego meczu. Mówię tutaj o trenerze Górnika, że oni po prostu nie zasługują na tą pozycję, w jakiej w tej chwili się znajdują i to chyba o czymś świadczy.
Mhm. Kogo mamy dokładnie na myśli, jeśli chodzi o tę kontuzję? Czy to coś poważnego, na dłużej nam wypada?
Tak, no Radkiewicz wczoraj miał, przepraszam, nie wczoraj, tylko wczoraj miał operację łękotki u doktora Ficka. Wojtek Mróz jeszcze się nie wyleczył po kontuzji na Czarnowąsach. Michał Zieliński skręcił nogę na Pucharze Polski z Łagiewnikami. Wczoraj nam wypadł Rafał Sadowski, też nie jest, prawdopodobnie nie będzie brany pod uwagę, bo dzisiaj jeszcze jechał do lekarza upewnić się, ale z tego co mówi, no nie jest to najlepsza sytuacja. Natomiast tutaj Patryk Stefański już od pewnego czasu cierpi na bóle kręgosłupa, które gdzieś tam są spowodowane jeszcze wcześniejszymi niedoleczeniami, także kilku zawodników się nazbierało. Jeszcze w tej chwili wypadł nam za kartki Malec, który chycił kartkę i niestety będzie musiał teraz odpoczywać. Także trochę tych zawodników się nazbierało.
Mhm. W perspektywie meczu z Odrą jest szansa, żeby któryś z nich wrócił?
Tak, mamy dużą nadzieję, że wróci Wojtek Mróz, że wróci Zieliński. A co zresztą no mało prawdopodobne, żeby Radkiewicz się wyleczył do Odry. Ale Odra to jest naprawdę daleki temat. Przede wszystkim teraz jest Ozimek, Górnik, Skalni, Gracze. To są drużyny, które nas w tej chwili interesują. Nie interesujemy się póki co Odrą. Skupiamy się na tych najbliższych meczach.
Pokonaliśmy Grunwald 2-0, aczkolwiek trzeba przyznać, że mecz do łatwych nie należał. Tak naprawdę stałe fragmenty gry przesądziły o tym, że te 3 punkty zdobyliście.
No tutaj żaden mecz do łatwych nie należy. Wszyscy słyszą Polonia Bytom, wielki klub, napinają się drużyny, jeździmy po wsiach nie takich, jak powinniśmy jeździć. Trzeba z tej ligi jak najszybciej uciec. Będziemy robić wszystko, by to zrobić już w tym roku. No i nie będzie żadnego łatwego meczu. Cieszymy się, że wygraliśmy, bo to było dla nas najważniejsze, a styl to jest sprawa drugorzędna.
Mhm, użyłeś dosyć mocnych słów, natomiast no, trzeba przyznać, że Grunwald swoje akcje w tym meczu też miał. Chociaż dodam od razu, że one też wynikały raczej z waszych błędów niż z ich składnej gry.
No nie można tutaj ukryć, że stwarzamy im sytuację, stworzyliśmy dwie, no nie możemy tak robić lepszym drużynom, musimy się cieszyć, że tego nie wykorzystali.
No i wyciągnąć wnioski tak, aby w następnym meczu już nie popełniać takich błędów, nie stwarzać przeciwnikowi takich dogodnych sytuacji.
Przed wami tak naprawdę dwa mecze z outsiderami tej ligi. Najpierw Ozimek, później Skalnik. Dwie drużyny, które znajdują się na dnie tej tabeli. No, wydawałoby się, że dwa gładkie zwycięstwa nas czekają.
No to tak wydaje, to się nie można, musimy tutaj poważnie podejść do tych meczy, musimy je w głowie najpierw sobie pokładać i podejść na pełnym zaangażowaniu, żeby nie było mowy o lekceważeniu. I myślę, że jesteśmy spokojni o wynik, jak podejdziemy na pełnym zaangażowaniu, tak jak w niektórych meczach tutaj przy Olimpijskiej i wygramy te mecze.
No chyba wczoraj wystarczające zaangażowanie, wystarczającą motywację do zaangażowania pokazał wam pewnie BKS, który przegrał ze Skalnikiem, co jest no wręcz sensacją.
Tak, no tu nie ma co ukrywać, że sensację, można powiedzieć, sezonu chyba się tam stała. No ale my nie możemy takich błędów popełniać, jeżeli chcemy tutaj liczyć na jakieś wyższe cele, o takie na pewno walczymy i o takiej rzeczy nie ma mowy, żeby się coś takiego przytrafiło.
Tak naprawdę w walce w tabeli zostały już dwie drużyny dzięki tej wczorajszej porażce BKS-u. No bo tutaj co prawda jest jeszcze sporo kolejek do końca, no ale trudno uwierzyć, żeby ktoś Odrze albo Polonii w tej walce jeszcze przeszkodził.
No tak, no myślę, że tylko dwie drużyny się liczą, ale my też nie chcemy patrzeć na inne zespoły, patrzymy tylko na siebie, na swoją grę. Jak wygramy wszystkie mecze do końca, to awansujemy i tylko o tym myślimy, skupiamy się na swojej grze, a nie patrzymy tam na innych.